Znajdujemy się w Ostrzeszowie, gdzie wznosimy budynek dla S I M u, czyli Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej. Okres wykonania takiego budynku, który tutaj widzimy, czyli czterech kondygnacji, to jest około ośmiu do dziewięciu miesięcy od momentu wbicia łopaty aż do oddania pod klucz w stanie wykończonym. Elementy prefabrykowane pozwalają nam w bardzo szybkim tempie zrealizować całą inwestycję. Ta technologia umożliwia niesamowite przyspieszenie i jak widzimy za nami, te budynki są wznoszone z elementów wielkowymiarowych. Okres zrealizowania jednej kondygnacji to jest około dwóch tygodni. To są elementy bardzo nowoczesne, zrealizowane w technologii keramzytobetonowej. Więcej czasu przed rozpoczęciem takiej budowy poświęcamy na projektowanie, bowiem już w zakładzie produkcyjnym, już na deskach u projektantów powstaje przede wszystkim to, w których miejscach są zaprojektowane gniazdka, włączniki, przełączniki, punkty świetlne. W tego rodzaju budownictwie nie potrzebujemy używać tynków, które tak naprawdę w technologii tradycyjnej są nieodzowne, a w związku z tym nie wprowadzamy dodatkowej wilgoci i automatycznie skracamy czasookres realizacji tej inwestycji. Tego rodzaju budynku, akurat który mamy za sobą, są zastosowane powietrzne pompy ciepła. Są to elementy bardzo ograniczające koszty eksploatacyjne. Ta akurat pompa ciepła, którą tutaj wybrano, jest pompą, która grzeje zimą, a chłodzi latem. Wbudowany w te pompy ciepła jest również rekuperator, który przede wszystkim obniża koszty eksploatacyjne tychże urządzeń. Wchodzące przez czerpnie powietrze do mieszkań przechodzi przez filtry i automatycznie jest ono czyszczone i w tym momencie możemy być pewni, że to, czym oddychamy, jest rzeczywiście świeżym powietrzem, czystszym niż na zewnątrz. Budynek spełnia wymogi akustyczne. Ściany pomiędzy lokalami są tak dobrane pod względem gęstości materiału, jak i jej grubości, że zapewniają komfort akustyczny. Są na dachu, będą zainstalowane panele fotowoltaiczne po to, żeby zminimalizować koszty wspólne. My jako generalny wykonawca w branży jesteśmy od ponad dwudziestu lat. W związku z tym, że jesteśmy z wykształcenia inżynierami i pasjonujemy się tego rodzaju budownictwem, bowiem naszą dewizą przede wszystkim jest to, żeby budować budynki zgodnie z dewizą. Nie sztuką jest wybudować, sztuką jest utrzymać. Szukamy różnego rodzaju nowych technologii, tam gdzie możemy zaistnieć, tam gdzie możemy coś doprojektować, przeprojektować, aby można było dalej poprawiać komfort funkcjonowania w takim budownictwie.